jedenastego lipca po południu zaczęły się problemy z pocztą ProtonMail, która jest znana jako jedna z takich najbardziej anonimowych, bardzo praktycznych, em, pozwalających w bezpieczny sposób, no powiedzmy to takie w cudzysłowie, bezpieczny sposób wysyłać, e, informacje i wiadomości do swoich znajomych, kontrahentów i tak dalej, i tak dalej. E, poczta zaczęła mieć problemy gdzieś koło godziny szesnastej. Nie, najpierw nie można się było na nią zalogować, potem okazywało się, że wysyłane przez nas maile nie dochodzą, potem pojawiły się błędy typu pięćset trzy, pięćset pięć i cała masa różnych innych rzeczy. Mniej więcej w czasie około dwóch godzin w sieci zaczęły się pojawiać informacje, między innymi na down detector kropka com, o tym, że faktycznie są jakieś problemy i ludzie zaczęli je zgłaszać. Tak jak tutaj widzicie na wykresie, problemów było dość sporo. Sytuacja uspokoiła się dopiero w nocy, ja sprawdzałam ją rano, wszystko wydawało się ok. Przy czym dzisiaj, dwunastego lipca, znowu te problemy się pojawiają, znowu pojawia się informacja, że nie można wejść na stronę. Część maili, jeśli korzystasz z tej poczty, a myślę, że wiele osób z niej dzisiaj korzysta, niestety została usunięta i nie dotrze już do adresata. Ja sprawdzałam to na przykładzie maili wysłanych w tym przedziale czasu. One mimo tutaj naprawy, część nie doszła do odbiorców, więc jeśli gdzieś na przykład się logowałeś, wykorzystywałeś to, tego maila, to może się okazać, że po prostu no, pewne maile i do Ciebie nie dotarły, i do tego, do tych odbiorców, do których je wysyłałeś. Dzisiaj problemy zno-, są znowu, ale pojawiają się tak przelotnie, więc widać, że jest nad tym, em, coś robione. Więcej komentarzy łącznie z hejterskimi, z zapowiedziami upadku tego maila, co oczywiście zawsze jest możliwe, chociaż jego właściciele aktualnie nad wszystkim pracują, taka jest przynajmniej oficjalna informacja. Możecie poczytać w necie, jest też kilka anglojęzycznych filmików pokazujących, jak ten cały proces przebiegał. Wystarczy wejść na YouTube, a można takie informacje bez problemu znaleźć. Tutaj znowu mamy wykres, znowu widać, kiedy pojawiły się problemy. To nie znaczy, że one się skończyły o godzinie dziewiątej pięćdziesiąt, bo dzisiaj koło czternastej też korzystałam i też problemy nadal się pojawiały. Natomiast na stronce proton status kropka com od samego początku pojawienia się problemów były takie na początku krótkie, lakoniczne informacje. Przepraszamy za sytuację i tak dalej, e-maile nie są stracone, aczkolwiek część z nich może być skasowana, pracujemy i tak dalej, i tak dalej. Potem częstotliwość maili zaczęła się troszkę powiększać, coraz więcej było informacji o tym, co tam nie gra, nad czym pracują, także jeśli szukacie takich bieżących informacji, to właśnie proton status kropka com. Jeśli wykorzystujecie tego maila na przykład do logowań na jakieś giełdy albo w inne miejsca, no to teraz bym tego nie robiła, bo prawdopodobnie zdenerwujecie się tylko, że coś nie dochodzi albo coś ważnego Wam przepadło. Warto też zapytać osoby, z którymi współpracujemy, wymieniamy maile właśnie poprzez ProtonMaila. Przypomnę, tak wygląda strona główna do logowania. Warto je na koniec, po tym wszystkim, mam nadzieję, że to się wreszcie skończy, zapytać, czy na pewno nasze wiadomości do nich dotarły, a jeśli nie, to przesłać je ponownie. Będziecie je mieli w skrzynce wysłane, mimo że nie zostały wysłane.